Cześć, witajcie, Przemek Słomski, Mennica siedemdziesiąty dziewiąty element. Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć, jak się zmieniały w ciągu ostatnich setek lat standardy, jeżeli chodzi o złote monety inwestycyjne. Jak się ten rynek zmieniał i jak wygląda dzisiaj i jaka będzie jego przyszłość. Także zapraszam do oglądania. Można stosować różne podziały i różne kategorie, ale jak dla mnie złoto inwestycyjne w postaci monet zaczyna się w roku tysiąc osiemset czterdziestym dziewiątym, gdy do obiegu wchodzi właśnie tego typu dwudziestodolarówka, tak zwana głowa. I to są, no to są czasy, gdy Ameryka staje się powoli imperium, dochodzi do dużych odkryć złota w Ameryce, do gorączki złota. To są monety bite właśnie w tamtym okresie, właśnie z tego złota. I tego typu tutaj głowy, które widzicie, te akurat są w gradingu całkiem niezła, tutaj jest ocena dla tych monet przyznana. Więc to były monety bite w, w latach tysiąc osiemset czterdziesty dziewiąty do tysiąc dziewięćset siódmy. Oczywiście wtedy był system złoty w wielu krajach świata. Można było na przykład wyciągnąć z obiegu o taką dziesięciorublówkę. Można było wyciągnąć dukaty, cokolwiek innego, na przykład stukoronówki, ale jednak, o, tutaj mam taką stukoronówkę, którą sobie można było wyjąć z obiegu, ale jednak skala produkcji to była zupełnie inna. Oczywiście są też starsze monety, które pełnią funkcję monet złotych, inwestycyjnych. Z tym, że tutaj w tym przypadku takich monet, które są z oryginalnego bicia z tamtych lat, sprzed tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku, no to są już monety historyczne, które mają wyższe premium. Natomiast te monety typu dwudziestodolarówka, no to mają premium bardzo rozsądne i, i, i zbliżone do, do współczesnych monet złotych. Także mamy pierwszy okres bicia dwudziestodolarówek w, w latach tysiąc osiemset czterdziesty dziewiąty do tysiąc dziewięćset siódmy. Potem od tysiąc dziewięćset siódmego roku wchodzi tak zwany Walking Liberty. To jest akurat kopia. Tak właśnie wygląda. Mniej więcej tak, tak, tylko że tutaj się nie zgadza rewers, <laughs> powinien być amerykański odwrócony. <laughs> No ale nic, jest dla obrazu sytuacji i ona jest bita do czasów wielkiego kryzysu, do tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Od, od tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku już się nie produkuje monet e, e, bulionowych, inwestycyjnych. No i następuje okres wielkiego popytu, który jest niezaspokojony przez wiele lat. Ten popyt jest tak niezaspokojony, że pojawiają się w obiegu o takie odlewy, które są po prostu rozchwytywane, bo praktycznie nie ma dla nich żadnej alternatywy.
O, tak właśnie zrobimy z tym odlewem, żeby nie było wątpliwości, jaki los czeka tą monetę. Idzie na przetop. Więc jeżeli nazwiemy to pierwszą fazą nowoczesnych monet inwestycyjnych, monet bulionowych, to drugą fazą jest krugerrand, który wchodzi do obiegu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Jest to moneta przełomowa, przede wszystkim dlatego, że jest bita w standardzie uncjowym. W końcu mamy standard taki, powiedziałbym, międzynarodowy. Nie są to takie wynalazki, które są jakimś ułamkiem, który trzeba przeliczać, o którym trzeba pamiętać. To się nie przelicza na to, to się nie przelicza na to. No jest to, to, to coś nowego, jest to usprawnienie i, i hit. Na rynku jest to hit. Zapotrzebowanie na te monety, produkcja gwałtownie rośnie. I e, wtedy pojawia się nam kryzys w Stanach Zjednoczonych, e, taki okres inflacyjny i ta moneta doskonale się w to wpasowuje. Ludzie uciekają od dolara, kupują sobie krugerrandy. Natomiast krugerrandy nie mają em, gwałtownych zmian. To są nadal monety bite w tym standardzie. Oczywiście pojawiają się e, nowości. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku wchodzą monety ułamkowe, no bo e, mało było ludzi stać na, na takie e, jednouncjowe, pełne monety, no bo jest okres gwałtownego wzrostu cen złota. Potem w, w, w dwa tysiące siedemnastym wchodzą srebrne monety krugerrandy. Pamiętam, to było bardzo zaskakujące dla mnie. No i pojawiają się też, jedyne w zasadzie unowocześnienie, które się wtedy pojawia, to jest, to jest taki tutaj mikrodruk, bardzo mały, napis Krugerrand, który można sobie pod lupą zobaczyć i to jest rok dwa tysiące osiemnasty. W dwa tysiące siedemnastym mieliśmy jeszcze rok okolicznościowy, pięćdziesiąt lat istnienia monety i z tej okazji e, producent wy, wy, wypuścił takiego Krugerranda ze znaczkiem e, wy, wy, wyprodukowanym laserem. Więc to jest wszystko, jeżeli chodzi o, o innowacje. No i to było rozczarowujące dla inwestorów, no bo czasy się zmieniają, moneta ciągle ta sama i nic się nie dzieje, żadnych nie ma zabezpieczeń dodatkowych, żadnych nie ma zmian technicznych. No i odpowiedzią na to było pojawienie się nowoczesnego Maple Leafa w roku dwa tysiące trzynastym. Najpierw pojawiło się w, na Maple Leafie ten oto listek zabezpieczający, który jest nie do wykonania przez fałszerzy, a następnie w roku y, dwa tysiące piętnastym pojawiły się te prążki, które są na, na monecie widoczne.
prążki zabezpieczające, które też są nie do wykonania e, przez fałszerzy. Także nie ma dobrych falsyfikatów e, tych monet. Jeżeli się weźmie falsyfikat i porówna do oryginalnej monety, to natychmiast nawet amatorowi rzuca się w oczy to, że to jest coś nie tak. Więc to był przełom. dwa tysiące trzynasty, czternasty, piętnasty. Potem e, goni e, mennicę e, kanadyjską, mennica australijska z, ze swoimi e, kangurami, które są no, wyprodukowane doskonałej jakości, również trudne do podrobienia i e, co, co ważne, wypuszczane przez emitenta w kapslach fabrycznie, więc jest to taki szacunek w stosunku do, do, do inwestorów, do kolekcjonerów, ponieważ nie tylko za każdym, w każ-, w każdym roku jest ta część inna i przedstawia innego kangura, inne przedstawienie, natomiast jest to jeszcze opakowane, nie jest to zrobione w ten sposób jak wszystkie pozostałe inne monety, które są po prostu luzem wrzucone do tub i sprzedawane dalej. No i mamy też monetę z, z mennicy angielskiej, mennica londyńska. Też ta moneta jest zrobiona obecnie w ten sam nowoczesny sposób. Jeżeli się popatrzy na tą monetę, to widać, że nie, nie, nie ma możliwości technicznej zrobienia dobrego falsyfikatu tej monety. Jakość jej bicia jest doskonała. No i też to jest ukłon w, w, w stronę, w stronę inwestorów, w stronę kolekcjonerów, dlatego że tych typów rewersów jest mnóstwo, można sobie kolekcjonować różne rzeczy, a, a, a wizerunek aktualnego władcy jest w zasadzie jeden. Także jak widzicie, mamy trzy różne fazy w monetach złotych lokacyjnych. Pierwsza faza dwudziestodolarówki, dziesięcio-, pięciodolarówki, przede wszystkim dwudziestki. Potem krugerrand rządzi przez parę dekad i teraz mamy okres nowoczesnych monet złotych, o, które są, które są nowocześnie wybite ze złota jed-, czystego, jednouncjowe i frakcyjne. W przypadku dowolnego innego produktu, nie wiem, na przykład komputera, gdy wchodzi nowy standard, to stary standard nadaje się wyłącznie do wyrzucenia, czyli stary komputer trzeba wyrzucić. W przypadku złota mamy na szczęście taką dobrą sytuację, że złoto jest zawsze złotem, od wielu tysięcy lat utrzymuje siłę nabywczą i przez kolejne setki czy tysiące lat, o ile będzie oczywiście ludzkość nadal funkcjonować na tej planecie, będzie posiadać swoją wartość, ponieważ jest potrzebne w naszej cywilizacji, czy to do produkcji różnych rzeczy, czy do produkowania ozdób na przykład. Także ten stary system nadal jest działający, nadal jest funkcjonujący, nadal można kupować złote monety dwudziestodolarówki czy krugerrandy. Nadal je można sprzedawać. One oscylują, ich wartość oscyluje w granicach tego, co, co, jaka jest wartość złota, która w tych monetach jest. Także stary standard, równie dobry jak nowy. Zachęcam do zakupów w firmie siedemdziesiąty dziewiąty Element. Firma jest z piętnastoletnią tradycją, także jesteście w dobrych rękach. Znacie właściciela, zapraszamy na zakupy.